Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Mirella Piwiszkis i od dwudziestu lat jestem menadżerem. Mam doświadczenie zarówno w korporacjach, jak i w prowadzeniu własnego biznesu. Jednak moją największą pasją jest wspieranie ambitnych osób w rozwijaniu ich karier. Dzięki temu firmy, z którymi współpracuję, mogą w pełni wykorzystać swój biznesowy potencjał. Do tej pory do roli menadżera przygotowałam już ponad pięć tysięcy osób. W podcaście Szkoła Menadżerów dzielę się aktualną, sprawdzoną w praktyce wiedzą, ale co chyba najważniejsze, gotowymi do użycia narzędziami. Jeśli jesteś menadżerem, właścicielem firmy lub po prostu marzysz o awansie, ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam. Moi drodzy, jakie znacie metody rozwiązywania problemów? Prawdopodobnie jest to pięć razy why, czyli pięć razy dlaczego, fantastyczna metoda rodem z Toyoty, diagram Ishikawy, zwany diagramem ryby. No muszę Wam powiedzieć, że są również metody pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu kroków. To są cztery różne metody w rozwiązywaniu problemów. To, co łączy je wszystkie, to fakt, iż koncentrują się na problemie, a konkretnie właściwie w pierwszych krokach zaczyna się od zgłębiania przyczyn problemu, ponieważ zakładamy, że znając źródła, będziemy mogli znaleźć rozwiązanie, chociażby eliminując te przyczyny lub też stosując strategię minimalizacji jej negatywnych skutków. Tak jak powiedziałam, metody są świetne, sprawdzone, często z nich korzystam, natomiast dostrzegam ich minusy. Po pierwsze, zwykle przy dużych problemach powstają duże, rozbudowane, kosztowne i długotrwałe rozwiązania. Po drugie, żeby rozwiązać problem, menadżer musi mieć empowerment, czyli decyzyjność, samodzielność, po prostu moc sprawczą, by zmiany wdrożyć, co często w wielu organizacjach nie zachodzi. W dzisiejszym odcinku chcę Was zniechęcić do głębokich analiz źródeł problemów. W zamian za to proponuję kaizenową strategię poszukiwania pozytywnych wyjątków. Dzięki niej macie szansę dotrzeć do małego rozwiązania, nawet gigantycznego problemu. Zapraszam.
Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Jerry Sternin, organizacja Save the Children, miejsce Wietnam. Jerry otrzymuje pół roku i bardzo skromną sumę, aby wprowadzić zmiany w obszarze niedożywienia dzieci w Wietnamie. Przygotował się dobrze do tego zadania. Wiedział, że za zjawiskiem niedożywienia, a przez to chorób, stoi powszechne ubóstwo, złe warunki sanitarne, trudno dostępna czysta woda pitna i niewyedukowane społeczeństwo. I weź tu teraz, człowieku, rozwiąż te wszystkie problemy w sześć miesięcy bez budżetu. Właściwie analizy źródeł na nic mu się nie przydały. Jednak w trakcie podróży po wioskach Wietnamu zdarzało mu się spotykać ubogie dzieci, które były zdrowsze i nazwijmy to pełniejsze, bardziej odżywione czy większe niż pozostałe. Taka garstka pozytywnych wyjątków. Postanowił więc obserwować nawyki żywieniowe rodzin zdrowszych dzieci i znaleźć różnice w prostych zachowaniach, które powodują, że nawet w ubóstwie i przy trudno dostępnej czystej wodzie pitnej są w stanie wychowywać dzieci w większym zdrowiu. Odkrył trzy takie różnice. Po pierwsze, w większości rodzin dzieci jadły posiłki dwa razy dziennie, podczas gdy zdrowsze dzieci były karmione cztery razy dziennie. To była ta sama ilość pożywienia, mówimy o ubogich rodzinach, natomiast większa częstotliwość. Po drugie, matki dzieci zdrowszych wybierały ze swojego pożywienia, ze swoich obiadów kraby i małe krewetki i mieszały z posiłkami dzieci. Reszta dzieci ubogich, ta niedożywiona, dostawała od rodziców tylko ryż, nie ze względu na oszczędność, tylko mieli przekonanie, że dzieci nie powinny, nie mogą spożywać owoców morza. I na końcu trzecia różnica. Matki dzieci lepiej odżywionych dodawały do posiłku liście słodkich ziemniaków. Znalazł więc trzy bardzo proste, zachowaniowe różnice. Jedyne, co pozostało, to nie wygłosić przemówienie w parlamencie albo pouczyć organizację pożytku publicznego i podzielić się wskazówkami, tylko należało nauczyć wszystkie matki gotować na nowo, zmieniając te trzy drobne rzeczy. Z jednej strony nauczyć je przez doświadczenie, a z drugiej strony pozwolić im uwierzyć w to, że można utrzymać swoje dzieci w zdrowiu, ponieważ były w stanie obserwować właśnie dzieci o lepszym zdrowiu pomimo tych samych warunków. Tak właśnie działa strategia pozytywnych wyjątków. Zamiast analizy przyczyn, które niewątpliwie będą przydatne dla tych, którzy mogą wyłożyć miliony dolarów i mają pięć lat na wdrożenie zmian, a więc zamiast tej analizy przyczyn, zamiast przypatrywaniu się mechanizmom problemu, poszukujemy pozytywnych wyjątków. Krok pierwszy. Należy znaleźć osoby, które pomimo trudnych warunków odnoszą sukcesy. W kroku drugim odnajdujemy bardzo konkretne zachowania różnicujące właśnie te pozytywne jednostki odnoszące sukcesy od całej reszty. I tutaj jest bardzo ważna uwaga. Te benchmarki, te osoby muszą pochodzić z wewnątrz, z naszego środowiska, z naszej firmy czy zespołu. Dlaczego? Dlatego, że w kroku trzecim modelujemy zachowania całej reszty poprzez bardzo konkretne wskazówki zaobserwowane u ludzi osiągających sukcesy. Jeśli wyjątki będą pochodzić z zewnątrz, mózg gadzi reszty pracowników znajdzie dziesiątki przyczyn zewnętrznych, dla których ich sytuacja jest inna i przez to te zmiany na pewno w naszej organizacji, w naszej firmie albo z naszymi klientami nie przyniosą spodziewanego rezultatu. A więc prawdopodobnie usłyszycie, no tak, ale w tamtej firmie mają większe budżety, albo no wiesz, to nie są Stany, albo tam jest więcej kobiet, czy cokolwiek innego. Zawsze znajdzie się jakaś sytuacyjna różnica, która będzie kluczowa i uniemożliwi osiągnięcie tych samych dobrych efektów.
Ważnym jest też, aby te pozytywne wyjątki nie były nietypowe. Znana jest historia pewnej doradczyni, klienta z niewielkiego sklepu Douglas w miejscowości jakich wiele, która osiągała niespotykane dotychczas wyniki w sprzedaży. Tak duże, że zauważono je aż w centrali. Postanowiono przyjrzeć się temu, jak ona to robi. I teraz tu przy okazji nadmienię, że uwaga, w korporacji czasem, a wydaje mi się, że nierzadko, pozytywny wyjątek wzbudza więcej podejrzeń niż generalnie słabe wyniki. Pierwsze przypuszczenia menadżerów krążą wokół jakiegoś rodzaju oszustwa, manipulacji danymi. Nie wiem, jak było w tym przypadku, co chcieli sprawdzić, ale zaczęto tę panią obserwować. I co się okazało? Okazało się, że pani ta kompletnie nie sprzedawała, nie używała języka korzyści, nie stosowała storytellingu, w żaden sposób nie namawiała do zakupy produktów. Jedyne, co robiła, to pozwalała klientkom doświadczyć ich własnej historii. Po prostu. To, co robiła, to poświęcała czas i energię, by pomalować klientki, by dobrać odpowiedni rodzaj makijażu. Pokazywała, jak łączyć kolory, jakie odcienie i dlaczego dla klientki są dobre. Żadnego produktu nie proponowała. Jedyne, co robiła, to edukowała przy pomocy produktów, które również były w sprzedaży. Efekt był taki, że klientki po tak niezwykłym zaopiekowaniu brały cały zestaw kosmetyków, jaki był użyty do stworzenia tego pełnego makijażu, rachunki i ilość produktów na tych rachunkach od tej sprzedawczyni były imponujące. Dziewczyna stała się w Douglasie mentorem, szkoleniowcem, a przede wszystkim podmiotem shadowingu, czyli inni sprzedawcy uczyli się, w jaki sposób sprzedawać, nie sprzedając, poprzez obserwację jej zachowań. Dziś może ta historia nie robi tak wielkiego wrażenia, ponieważ reszta sieci kosmetycznych, a również innych sieci z innych branż, zaczęła wzorować na podejściu, uwaga, sprzedawczyni z pewnego anonimowego sklepu.
Muszę Wam powiedzieć, że w swoim życiu, w pracy oczywiście, ale właściwie we wszystkich sytuacjach problematycznych, zaczynam od szukania pozytywnego wyjątku. Kiedy zarządzałam kontrolingiem, księgowe mierzyły się z wyzwaniem takim, że dokumenty, głównie od handlowców, nie spływały na czas, a te, co spływały, bardzo często nie były właściwie opisywane. Podejrzewam, że jest to standard. Z tego, co teraz się orientuję, współpracując z wieloma firmami, problem jest powszechny również dzisiaj w bardzo wielu organizacjach. Natomiast wracając do tamtej historii, ja też miałam pewną grupę handlowców, którzy do mnie wysyłali dokumenty i ci, którymi ja się opiekowałam, nie sprawiali tylu problemów. A więc uznałam, że jestem pewnym pozytywnym wyjątkiem. Jednak tutaj uwaga, wyjątkiem nietypowym, ponieważ miałam wyższe stanowisko. W strategii poszukiwania wyjątków ważnym jest, aby sytuacja benchmarkowej osoby odzwierciedlała sytuację całej reszty. Więc e, jeśli ja powołałabym się na siebie, swoje doświadczenie i to, że handlowcy jednak do mnie wysyłają w odpowiednim czasie i odpowiednio opisane dokumenty, spotkałabym się z argumentem prawdopodobnie takim, że no jesteś na innym stanowisku. Postarałam się jednak skupić na zachowaniach, czyli dotknąć tego elementu behawioralnego. Zaczęłam obserwować zachowania specjalistek w dziale i porównywać z moimi. Teraz to, co dostrzegłam, to, że księgowe. Po pierwsze, maile przypominające o dokumentach wysyłały hurtem do wszystkich odbiorców. Właściwie działo się to regularnie co miesiąc. Informacja w tych mailach brzmiała mniej więcej tak, że nie mamy aż połowy dokumentów. Nie możemy zrobić raportu. Proszę, wyślijcie nam dokumenty i dobrze je opiszcie. Co taki mail może wywołać u handlowca? Po pierwsze, jest informacją, że właściwie nie jestem jedyny, że pięćdziesiąt procent innych pracowników robi to samo, czyli tak naprawdę nic w tym złego. Po drugie, nie było w tym wydźwięku w ogóle personalnego. Jak prosimy wszystkich, to tak naprawdę nie prosimy nikogo. To, co ja robiłam, kiedy brakowało mi jakichś dokumentów do, do stworzenia raportu i rozliczenia miesiąca? Po pierwsze, wysyłałam zawsze indywidualne maile. Nie musiałam wysyłać stu maili, natomiast używałam formy ty, a nie wy, was, wam. Wówczas dana osoba miała poczucie, że odnoszę się dokładnie do niej, że ten mail jest spersonalizowany. Nie mówiłam również o problemie, mówiłam o sukcesie. Pisałam mniej więcej tak. Mam już prawie wszystkie dokumenty potrzebne do rozliczenia. Czekam na dokumenty od ciebie. Kiedy mogę je otrzymać? Będę bardzo wdzięczna, albo jest to dla mnie ważne. I trzecia rzecz, którą robiłam, zawsze pamiętałam, aby tym, którzy się spóźnili, a jednak zareagowali potem na moje przypomnienie, podziękować. Podziękowanie to jest wzmocnienie tego zachowania i właściwie miałam stuprocentową skuteczność taką, że jak podziękowałam spóźnialskiemu, to w następnym okresie rozliczeniowym wysyłał o czasie i jeszcze w opisie dodawał serduszka. Więc zobaczcie, ponownie mamy trzy bardzo konkretne wskazówki zachowaniowe, które dałam reszcie księgowych, ponieważ byłam ich menadżerem, prosząc, by w ten sposób zmieniły komunikację. Po sześciu miesiącach obserwowałam poprawę w ilości spływających w terminie dokumentów o dwadzieścia procent. Wydaje mi się, że sukces dosyć spory. Czasem również wystarczy, aby osoba, która ma problem, mogła sama zaobserwować te pozytywne wyjątki, wyłuskać pozytywne wyjątki dzięki obserwacji kogoś, kto tego problemu nie ma. I tak zrobiłam, słuchajcie, kiedy otrzymałam zlecenie coachingu po komisji dyscyplinarnej dla pewnej redaktorki programów na żywo. Słuchajcie, redaktorzy programów na żywo żyją w permanentnym stresie. Tutaj, wiecie, wejścia muszą być co do sekundy. Jest niezwykła odpowiedzialność. To tak, jakbyście funkcjonowali w permanentnym kryzysie. Każda sekunda się liczy. Więc e, faktycznie ta redaktorka nie panowała nad swoimi emocjami i była dosyć obcesowa. Właściwie jej emocje wyrażały się w tonie głosu, natomiast było to odbierane jako napastliwe, czasem agresywne. I oczywiście jak roz-, rozpoczęłyśmy proces coachingu, to uświadomiłam jej wiele rzeczy, zrozumiała wiele mechanizmów swojej reakcji. A jednak, moi drodzy, we wprowadzaniu zmian, w naprawianiu problemów wiedza nie wystarczy.
Słuchajcie, myślę, że każdy z nas miał do czynienia z osobami o gigantycznej wiedzy, nie umiejącymi wciąż przełożyć tego na własne życie czy na własne działanie. Na przykład terapeuci par, którzy są po trzech rozwodach, dentyści, którzy mają cmentarz w buzi. Boże, sama miałam taką dentystkę w podstawówce, do tej pory to pamiętam. Czy też, wiecie, doradcę finansowego czy inwestycyjnego, który sam groszem nie śmierdzi. Więc wiedza nie wystarczy. Trzeba przede wszystkim mieć tą motywację z serca, z emocji. Trzeba przemówić do emocji i temu służy doświadczenie obserwacji innych ludzi. I w trakcie tego procesu coachingowego poprosiłam moją coachee, żeby poświęciła jeden dzień na obserwację innej redaktorki, która pracuje dokładnie przy tym samym programie, w takich samych warunkach i żeby zobaczyła, czy się da, czy faktycznie jest tak, że bez tego napięcia można przeprowadzić z sukcesem program i co konkretnie ta osoba robi, żeby w ten sposób prowadzić swój zespół. Powiem wam, że na koniec coachingu trwał on tylko sześć sesji. Powiedziała, że to był moment przełomowy, że ona przede wszystkim doświadczyła tego, że można być stanowczym i skutecznym, nie będąc agresywnym i nie podnosząc głosu. Tak więc, moi drodzy, czy można mówić o przewadze tego narzędzia, które wam dzisiaj proponuję, czyli narzędzia zorientowanego nie na analizę problemu, tylko na poszukiwanie pozytywnych wyjątków nad tymi skupiającymi się na problemie? Nie wiem. Pewnie zależy od problemu, zależy od zasobów, które mamy, zależy od momentu. Z pewnością jednak można stwierdzić, że jeśli podejdziecie do problemu i będziecie wdrażać zmiany poprzez drobne, pozytywne wyjątki, to proces jest zwykle krótszy. Czyli proces rozwiązywania tego problemu i wdrażania jest zwykle krótszy. W moim odczuciu jest przyjemniejszy, bo jednak odnosimy się do pozytywnych zachowań. Rozwiązania zwykle są proste, łatwe do wdrożenia i behawioralne, czyli opierają się po prostu na bardzo konkretnym zachowaniu. Dużo łatwiej jest znaleźć quick winy I drobna zmiana bardzo często przynosi spektakularne efekty. Czego Wam życzę. Jak zwykle zapraszam na mirella piwiszkis kropka com ukośnik czterdzieści dziewięć, życząc powodzenia. Jeszcze tylko małe P S. Historia Jerego z Wietnamu została bardzo fajnie opisana w książce Switch. Pozdrawiam i jeszcze raz życzę powodzenia.